I never made it, but I know what it takes. I'm motivated by a mix of emotion. Got my statement, and I'm
Cześć, witam Was na kanale Beskidzki Hodowca. W kolejnym już filmie z serii Od pisklaka do kurczaka. Jak widzicie, są tu moje najstarsze kurczęta z kwoką. Tak jak było, nadal jest dziewięć kurcząt. I będę przechodził od najstarszych do coraz młodszych. Ale wszystkim dam również jajko z marchewką. W przyszłym tygodniu, w kolejnym filmie, myślę, że będzie już dużo więcej kurcząt. Dużo nowych powinno być. No ale to już zobaczycie za tydzień w filmie. Albo może przez, w ciągu tygodnia jakiś inny się może pojawi. Ale to się zobaczy jeszcze. Już coraz szybciej będzie widać, co tu jest kurą, a co tu jest kogutem. Bo już powoli, myślę, coś zaczyna być widać, ale pewności jeszcze mieć nie mogę. Ale myślę, tak jak mówię, już za niedługo. One to wszystko ładnie zjedzą. Chciałem złapać i pokazać różnicę, ponieważ kurki i kogutki powinny się najpierw różnić najbardziej upierzeniem na piersi. No ale ciężko mi będzie teraz to pokazać. Myślę, że zrobię jakiś film, jak będę rozróżniał ich płeć. A tymczasem przejdę do kolejnych kurcząt. No i jak widzicie, jestem już u kurczaków z inkubatora. Tutaj się już nic nie zmieniło. Jest dwadzieścia cztery sztuki, tak jak było. Widzę, że paszy już mają pusto, dlatego mam nadzieję, że wezmą się za to jajko z marchewką. A to dlatego, że chcą tylko paszę jeść i nie chcą się za bardzo tego chytać. Dlatego za dużo im nie daję.
Jak nie będą chciały tego jeść, to im za chwilę nasypię paszy. Z brach miniaturowych mam tutaj dziesięć brach brunatnofalistych, jedną srebrną, którą teraz widzicie tutaj. Właśnie mi uciekła. O, ta sztuka. Widzę, że lekko inaczej się opierza. Trochę wolniej to idzie, no ale no jest niby dzień młodsza, no ale tak czy siak trochę wolniej to idzie. Yy, oraz jest jedna sztuka czarna, no właśnie ta, co się teraz bije, i dwie niebieskie. No jak widzicie, niezbyt chętne są, żeby to jeść, bo się za bardzo na paszy nauczyły. Ale na razie im to zostawię, bo muszę się, muszą się też uczyć co innego jeść, a nie tylko samą paszę. No i o tych kurczaków byłoby na razie na tyle. No i są najmłodsze kurczaki. Oczywiście same brahmy miniaturowe. W tej chwili mają samą paszę, ale również zaraz dostaną marchewkę z jajkiem. One, że są z kwoką, no to bardziej są skłonne do jedzenia tego. Yy, tak, ale jak pewnie pamiętacie z poprzedniego filmu, yy, dwa kurczątka miały problemy z chodzeniem. No i niestety padły. Ale zostało czternaście sztuk. Yy, trzy brunatnofaliste, trzy srebrzystofaliste, yy, no i resztę yy, czarnych i niebieskich. I tak jak mówiłem, nie wiem, które będą, jakich będzie do końca ile. Ale widzę również tutaj, yy, porównując srebrzyste i brunatnofaliste, że srebrzyste troszkę wolniej się opierzają. Ale nie mają żadnych innych, powiedzmy, wad. Tyle, że troszkę wolniej się opierzają, ale nie widzę, żeby jakoś, jakoś im to przeszkadzało czy coś. Żyją bez problemu, radzą sobie. A czarne widzę, że jeszcze lepiej się opierzają.
Ta sztuka na przykład widzę, ma piórka bardzo duże. A porównując na przykład stąd, z tą, no to jest duża różnica moim zdaniem. To już będzie powoli na tyle w tym filmie. Jeśli film Wam się spodobał, zostawcie łapkę w górę, napiszcie jakiś komentarz, jak może jakiś pomysł na film, jeśli macie, to zapraszam do sekcji komentarzy. No i myślę, wyczekujcie filmu, yy, w którym zobaczycie, bo nie wiem, czy będzie to film już za tydzień, czy może trochę wcześniej, w którym dowiecie się, jakie będą nowe kurczęta u mnie. A ja już kończę ten film. Dzięki za oglądanie. Cześć!